Witajcie, moi drodzy. Mamy początek września. Tydzień minął od naszego dłuższego spaceru po lesie. Sucho jest niesamowicie. Jest tak sucho, że po prostu nie da się tego wyobrazić. Podobno jednej nocy jakaś tam mrzaweczka kropiła leciutko, ale ja rano nie widziałem różnicy między mrzawką a rosą poranną na trawie. No mimo wszystko jakieś leciutkie wiadereczko biorę. Dziś jak znajdziemy cokolwiek, to jest fenomen, tak? No ale kiedy, kiedy, kiedy za tymi grzybami mam chodzić? W czerwcu nic, w lipcu nic, w sierpniu coś tam ledwo co. Jest wrzesień, dalej sucho, dalej nie ma deszczu. Przeleci wrzesień, ten, no i w październiku, listopadzie to to już są dożynki grzybowe powinny być, a nie szukanie grzybów na poważnie. Także nastawiamy się na spacer, a cokolwiek znajdziemy, to jesteśmy w niebo wzięci. Ruszamy w te piękne brzeziny, dębiny i tak dalej. Nic, totalnie nic nie ma. Łazimy, łazimy, sucho. Sucho tak, że jakby tu ktoś rzucił peta, to pożar lasu murowany. Tu grupa trzech tęgoskórów pospolitych. A jedyne grzyby, jakie rosną w, ta, w takich warunkach. No to i tak chyba wcześniej urosły, a że są takie twarde, to po prostu trwają na tej powierzchni i tyle. Więc idziemy dalej. Spacer za to przyjemny, cieplutko, cichutko. Polecam spacery po lesie, po parku. Super sprawa. No a tu, moi drodzy, mamy jak na ręce. Na ręku pokazane, na wyciągnięcie dłoni, co się dzieje z naszym klimatem i w którą stronę zmierzamy. Zamiast tu rosnąć młode drzewka i tak dalej, bo jest tu elegancka sytuacja dla nich. Drzewka obsychają, umierają, trawy obsychają, mchy, paprocie obsychają. Piach, pojawia się piach, robi się tu pustynia. Polska nam pustynnieje. Może gdzieś tam w pasie nadmorskim, nad jeziorami, w górach, może to nie jest tak widoczne. Ale tu w Polsce centralnej, na płaskowyżu, na nizinach, Widać to jak na dłoniach. Pewnie podobne obserwacje mają rolnicy na swoich polach, gdzie też im pewnie uprawy schną i pewnie tylko suchy piach. W tą stronę zmierzamy. Jak to się nie odwróci ten trend, jak, albo my nie spróbujemy go odkręcać w jakiś sposób. Ale to nie wiem, nie wiem, nie wyobrażam sobie, żeby na szeroką skalę to odkręcić. O jakich grzybach to mamy rozmawiać, o czymkolwiek, jak tu nam się pustynia robi powoli. Jeszcze rok temu tu nie było tego piachu. Pszczółka sobie pyłek zbiera, nektar z nawłoci. Ta nawłoć akurat jest polska. To jest ostatnio jakaś nagonka na nawłoć kanadyjską. Tak to będzie. Nowe gatunki będą przybywać w miejsce dotychczasowych i będą tylko te, które sobie tu poradzą w zmieniającym się klimacie. A i wy tam na pograniczu polsko-ukraińskim uważajcie na tego młodego tygrysa, który gdzieś tam biega po krzakach, bo on jak zasmakuje ludzkiego mięsa, to będzie intensywnie polował na okolicznych mieszkańców, zwłaszcza na dzieci i starców. Mam nadzieję, że wcześniej go zdołają odłowić poprzez uśpienie i gdzieś do zoo odwiozą, gdzie tam wędrował podobno. A wiaderko puste, nic. Nic, po prostu nic. Kończymy tą relację. Się teraz przejdę, jeszcze mam chwilę czasu. Wzdłuż ścieżek i dróg może, może jakieś artefakty metalowe zwane śmieciami. Surowiec wtórny, złom. Coś może znajdę, pozbieram, to szybciej to, to, to leży. Bo na grzyby to nie ma szans w tym roku u mnie. Jak tu nie popada tak ze dwa, trzy dni co najmniej konkretnie, to bryndza. Ruszam zatem. No i wracając do domu, proszę bardzo. Na drodze, przy drodze parę fantów się znalazło. Drut stalowy, jeden, drugi. Kilka gwoździków, jakieś puszki po piwie steptane blaszki. Samych gwoździków kilka to już to nie będą zagrażały nikomu, nie wbiją się w oponę samochodu, motocykla, czy nawet roweru, czy kłada. Co zrobisz? Nie ma grzybów. To wracając pozbierałem takie bzdety metalowe. Parę deko tego jest. No głównie stal, tam puszki aluminiowe.
I to tyle. Spacerować warto. Połaziliśmy sobie ze dwie godzinki. Oprócz tęgoskorów nic, po prostu nic. Tak słabego roku jak ten to już nie pamiętam. Nigdy chyba w życiu nie miałem tak słabego roku na grzyby. A to jak to, co wam pokazałem, jak zobaczyłem, jak pustynia, pustynia powstaje dosłownie trzysta metrów od mojego domu, no załamałem się. Załamałem się, bo te zmiany klimatyczne, tu słyszę, tam słyszę, tam odra zatruta, tam gdzieś przyducha, tu powodzie, tam susza. No ale na moich oczach, ale też i na waszych powstaje pustynia, no po prostu pustynia powstaje. No ale to nic. Byle nie było gorzej. Cieszmy się, że pokój jest jeszcze póki co. Zdrowie jako takie. Żyjemy, bawmy się, cieszmy się tym życiem. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam wszystkich, cześć.